Cześć, z tej strony Krzysztof. Rwanie ciąg dalszy, czyli o tym, co się dzieje w dół, jak już kula spada. Tak jak wcześniej powiedzieliśmy o ustawieniu dłoni, tego, że można pod różnym kątem ją wyrywać do góry. Tak samo bardzo ważne jest to, co się dzieje w dół. Najważniejszą rzeczą jest to, żeby się nie spinać przy tym, tak? Żeby w dół to już był ten moment tego odpoczynku. Czyli jak kula jest u góry, to pierwsze, co musimy zrobić, to odchylić się do tyłu. Gdzie powinniśmy się odchylać? W tą stronę, w tą, w tą, w tą. No w zależności od tego, jak chcemy robić. Jak chcemy, żeby było szybko i ustawiamy się, że kula poleci na wprost, no to odchylam się do tyłu. Staram się zminimalizować tutaj ten kąt natarcia, tak, żeby wyłapać tułowiem, żeby nadmiernie nie eksploatować ręki, przekazać to na nogi, bo nogi są silniejsze, mogą wytrzymać dłużej, rzucić, wybujać kulkę, pach i puścić ją do góry. Pokażemy z kulą, jak to wygląda. Może pod kątem uda się to gdzieś załapać. Hop. Hop. Tu jest ważny moment wyłapania kuli i tego, jak pracujemy na ręce. Jest tak zwany chwyt OK, czyli staram się tu w kciuk, palec wskazujący i serdeczny, wyłapać kulę tak, żeby nie zaciskać mocno pięści przy tym, jak ona spada, żeby nie eksploatować nadmiernie przedramion, bo chcę zaoszczędzić siły, żeby wykonać jak najwięcej powtórzeń, więc każde takie spięcie będzie powodowało, że tych sił będę miał mniej. A że z tego racji, że te trzy palce są najsilniejsze, no to też tutaj powinniśmy to wykorzystać. I kiedy dobrze ćwiczymy na przykład, nie? Kiedy to widać? Wtedy, kiedy większe odciski robią się tu niż tu. Jeżeli tu będą robiły się Wam mocniejsze odciski niż w tej części, no to wtedy prawdopodobnie wyłapujecie tą kulę bardziej z tej strony, a ważne jest, żeby odwrócić to na rzecz palców, które mają więcej siły, tak? No bo te w porównaniu do tych mają więcej siły. I tu przy tym szybkim rwaniu, jak pokazałem, kula od razu wpada w fiksację, tak? Dlatego już nic nie kombinujemy, można wtedy troszeczkę szybciej.
to wykonać. Oczywiście no, chwyt też możecie sobie zmienić, tak? Tylko wtedy też zmieni się kąt wpadania kuli u góry i czasami może to też nas trochę spowolnić, więc to sami musicie przetestować i wybrać optymalnie do waszej techniki, bo w rwaniu tworzymy tak zwaną indywidualną technikę, nie? Gdzieś tam instruktor, trener pokaże, jak robić, ale z czasem wyrabia się coś takiego jak taki swój własny styl, nie? I czasami na lewą stronę, a na prawą może się różnić też. Ważne, żeby to było jak najbardziej efektywne dla Was. Jeżeli startujecie, przygotowujecie się do zawodów i Waszym celem jest optymalizacja wyniku, no to ta technika też musi pozwalać na to, żeby była coraz lepsza. No są pewne założenia, które trzeba spełnić, ale niektóre rzeczy wychodzą po prostu, jak to się mówi, w praniu. Więc warto jest testować, sprawdzać i dzięki temu możemy bardziej eksplorować swoje umiejętności, swój organizm i wycisnąć lepsze wyniki. No to co? Teraz druga technika, czyli to, co lubię, to, co najbardziej mi wchodzi. Może będzie widać. Jak odchylam się do tyłu, to ja bardzo mocno się odchylam, hop, i czekam, aż kula sobie spadnie, tak? To było tak w zwolnionym tempie. Oczywiście robię to dla pokazu, żeby było widać, co się dzieje z ręką, tułowiem i z całą resztą. W normalnym tempie wyglądać to będzie, tak? Czyli następuje odchylenie tułowia do tyłu, ręka już zgięta w łokciu, spada i tu następuje przechwycenie kuli, tak? Przechwycenie, ułożenie, chwyt OK, tu hop, do przodu, do tyłu i z powrotem, pach. Także mam nadzieję, że moje uwagi i spostrzeżenia przydadzą Wam się, żeby szlifować Wasze techniki do jak najlepszego stanu. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kanału i kolejnych relacji. Dziękuję, hej!